Cześć Karol. Cześć, chciałem ci pogratulować.
Dziękuję ci bardzo. A ja tobie chciałem pogratulować wczorajszego odcinka.
Chciałem ci pogratulować, że... Nie, chciałem ci pogratulować, że masz możliwość nagrywania ze mną tego programu.
Drodzy Państwo, dzisiaj będziemy...
A, się
Nie drgnął nawet ten mikrofon.
No dobrze, ale nie jest idealny. Dzisiaj pokażemy wam aplikację Pogłębiarka. Jest na iPhone'a i na Androida, ale o niej opowiem więcej w trakcie trwania odcinka. Zobacz, jak kliknę. Zobacz, tu się pokazują rzeczy.
Dokładnie. Ale tak naprawdę dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od tego, że w sposób bezpośredni i bezczelny zmasakrujemy oraz zaorzemy kanał Langusta na wyspie.
Założymy? To zaczynamy od...
Na Palmie.
Zaczynamy od tego?
Na wyspie czy na Palmie? Nigdy nie pamiętam. A nigdy nie pamiętam. Zawsze mówię źle.
Na, na obrazku jest co?
Wyspa i Palma. Właśnie o to chodzi. O, patrz, widzisz? Tak, jest to. O, widzi... Ale będzie zoom... O, nie, jest tylko palma. <laughs> Langusta na palmie.
No, wait, wait, it's only Palma. Tematem jest, że w Kazachstanie pojawił się niezwykły lodowy wulkan. W Kazachstanie pojawił się niezwykły lodowy wulkan. Cud na...
O, to dwa razy to samo.
W jakim sensie bardzo?
No, przed chwilą powiedziałeś to samo.
No bo czy, czytałem.
A, okej.
Cud natury przyciąga tłumy turystów. Wideo. Lodowy wulkan zlokalizowany jest pomiędzy wioskami Kegan i Szkrganak.
Jeszcze raz, jeszcze raz?
Kegan i Szrganak.
Szrganak.
Szrganak, które są położone w odległości około czterech godzin drogi od stolicy Kazachstanu Nur-Sułtan.
A w ogóle jak jest powiedziane czterech godzin drogi, czyli to muszą być jakieś bezdroża.
A jak się wcześniej nazywał Nur-Sułtan?
To nie Astana.
Jak nie?
To jest Astana, tak?
No chyba tak.
Czy, a jak się nazywała wcześniej Astana?
Jeszcze przed tym, jak się nazywała Astana? Jak się okazuje, nie jest to pierwszy przypadek powstania lodowego wulkanu w tym regionie świata.
Nie jest to pierwszy przypadek powstania lodowego wulkanu w tym regionie świata. Miejscowi twierdzą jednak, że ten konkretny jest naprawdę niezwykły.
Miejscowi twierdzą jednak, że ten konkretny jest naprawdę niezwykły. Wypływający się... Jak wypływający się ze środka wulkanu? Nie może być wypływający się, może być wypływający ze środka wulkanu.
Tak, powinno być wypływający ze środka wulkanu strumień wody.
Bo ty zawsze bierzesz tematy z antyradio, stary. Kto tam weryfikuje te teksty? Utworzył bowiem u podstawy konstrukcji małe lodowisko. Zobaczcie, jak małe lodowisko w sam raz dla Niny.
Dokładnie.
Coś takiego, małe lodowisko.
A czy, po, czy poleciałbyś ze swoją młodą, jeszcze taką miękką córeczką, która chłonie ideę?
Czemu miękką?
No bo jest młodym umysłem cały czas, chłonie ideę, wiesz. To nie, niezależnie od tego, jak ty bardzo będziesz chciał wlać w jej głowę różne rzeczy, to ona i tak się dopiero uformuje na podstawie nie tylko doświadczeń związanych z tobą i z Moniką jako jej rodzicami, nie tylko z, na podstawie doświadczeń z jej młodszym bratem, ale też na podstawie kontaktów z innymi ludźmi w żłobku, przedszkolu, szkole, na podstawie kontaktów z dziećmi na murku, na podstawie pierwszych imprez, na podstawie pierwszych kontaktów z chłopakami, którzy wzbudzą w niej emocje. Najpierw platoniczne, potem być może erotyczne. To są ci, co będą do ciebie przychodzić, jak będziesz siedział w tym sweterku w rąby. To są ci chłopcy.
Nie będzie żadnych chłopaków, którzy będą mieli...
Wiadomo, wiadomo. Ona zawsze będzie miała dziesięć lat i będzie twoją córeczką tatusia. To wiem, wiem, wiem.
Zobaczmy ten wulkan.
<laughs> Zwróćcie uwagę, o tutaj przy najeździe drona będzie słychać, jakie dźwięki się wydobywają.
Zobaczcie, jaki wulkan.
Ale że aż tam?
Strange sounds?
Strange sounds jądra ziemi.
<laughs> Z jądra ziemi. Tam jest zimno, jak widać, bo jest lód.
Kurde.
Ale z jądra ziemi, oprócz dźwięków, wydobywają się też ciepłe źródła.
Mhm.
I one, jak się wydobywają, to się zamrażają, jak już się wydobędą.
Mhm. O, pięknie powiedziane.
I, i dlatego się tworzy taki wulkan właśnie. Tak.
A jak myślisz, czy, czy może atmosferę w ogóle, czy, czy może temperaturę wody podnoszą te dźwięki z jądra ziemi?
O, zobacz, można się ślizgać, stary.
Dobra, ja bym tylko chciał sprostować troszkę artykuł, bo to on jest powiedział...
O.
Ach, Insta, Insta Live. Ja chciałbym tylko powiedzieć, dla mnie to nie są tłumy. To jest dziesięć samochodów, jakieś pięćdziesiąt osób. Przepraszam.
Hi guys, this is
<laughs> Hi guys.
<laughs>
Novosibirsk and this is about minus forty-one.
Nie wierzę. Stary, jak jest minus czterdzieści jeden, coś się dzieje pewnie z twoim ciałem, jak wychodzisz, od razu pewnie ci zamarzają te wąsy.
Wow.
Czujesz od razu, że są zamarznięte.
I musisz korzystać z iPhone'a cztery?
So we're gonna see what
Z dwa tysiące dwunastego o co ci chodzi.
<laughs> Okej.
comes to just boil water outside.
To było niemiłe, przepraszam. <laughs> Przepraszam. Dawaj, boiling water.
W sensie to i zamarznie i zostanie?
Zobacz, będzie fajnie wyglądało.
A to jest tak, że rzuci zamarznie i ono zostanie w powietrzu?
<laughs> Tak. Wszystko. Uwaga. Minus czterdzieści jeden? What the fuck? Tam mogą być ludzie!
On jak, jak wysoko. No właśnie.
Nikt nie idzie. <laughs> O. Siu.
Śnieg się z tego robi?
No tak, no od razu.
A śnieg? Myślałem, że lód.
Taki śnieg, no wiesz, śnieg lub para, wszystko naraz. O. Ui, fajne.
Karol, ja mam pytanie do ciebie.
No, Włodek, ja mam pytanie do ciebie.
Czy tobie... Ja mam pytanie do ciebie. Czy tobie się zdarzało medytować w życiu?
Ja mam pytanie do ciebie. Tak.
O.
Okay.
Okej.
Just sit comfortably
Mhm.
No pokaż, jak siedzisz comfortable.
Nie, ja to głównie siedzę tak.
Serio?
<laughs> Nie, no bo ja to...
and become aware of sounds and sensations.
Ziobro. No, więc jeżeli już, jeżeli już, nie, nie, nie medytuję codziennie, ale jeżeli medytuję, to pożyczyłem Włodowi klapki, bo nie chciał chodzić w...
Ale... Patrzcie, jak, patrzcie, jakie Karol mi klapki dał w ogóle. Nie, nie.
w, w, w no.
Są oryginalne, Kubota? Bo to jest polska firma.
Tak, tak, tak.
dwadzieścia pięć lat na rynku.
dwieście pięćdziesiąt na rynku, okej. No, więc jeżeli korzystam, to korzystam z tej aplikacji yy, i ona jest spoko, jest płatna niestety, ale jest, ale jest spoko.
Mm. To ja mam bezpłatną dla ciebie.
To ty masz bezpłatną, ale za to niestety katolicką. <laughs>
<laughs> Ten pan to jest jezuita, Daniel Wojda.
Naprawdę tak wygląda jezuita?
No, jeden z kilku.
No nie, bo chodzi mi o to, że wiesz, koszula, koszula, t-shirt, nie?
No, można tak. Ale przecież...
Co się podziało od tego Soboru Watykańskiego drugiego, to jest koniec świata. Normalnie ładnie było tyłem do wiernych, po łacinie msza, nikt nic nie rozumiał i pięknie było.
Kurde, a Karol, jaki ty jesteś obeznany, powiem ci, niesamowite. No, to spróbuj, spróbuj.
Ave Maria, gratia plena. Chuj, nie pamiętam, sorry.
To trochę jak spi. <laughs> trzy, czternaście, piętnaście.
Ale umiałem, no dobra, no ale to było dwadzieścia lat temu, no.
Kiedyś...
Do tej pory.
No ale czy właśnie według ciebie ta msza posoborowa jest ważna, czy nieważna?
To był pierwszy przejaw komercjalizacji Kościoła.
A...
Że się ksiądz odwraca od Boga Do wiernych.
Daniel ma kanał na YouTubie, który się nazywa Pogłębiarka. Niektórzy z was mogą już znać. I tam medytacje.
A co on głównie robi na kanale?
Jest na każdy dzień, trwa tak około dwunastu trzynastu minut.
Chciałem tylko powiedzieć, że pogłębiarka jednak trochę brzmi jak usługi budowlane. <laughs>
Pogłębiarka to jest taka wspólnota ludzi, którzy medytują. <laughs> O, czekaj.
No wiem, a Żyleta to jest wspólnota ludzi, którzy kibicują Legii.
Finansowo, ale no i mamy takie konto. My te sześćset sześćdziesiąt złotych wpłacimy na to konto.
O!
Widzisz, sześćset sześćdziesiąt.
Jezu, ale fakt, że nie, nie uzbierali sześćset sześćdziesiąt sześć, bo by była trochę jak skucha, nie? <laughs> Tylko mówię, to są żarty, które się same nasuwają. To są żarty w dobrej wierze. Żaden troll nie pomyślał, a to jeszcze przeleję sześć złotych.
W ciągu tygodnia masz medytację takie właśnie jedenaście dwanaście minut. O, na pogłębie.
Usiądź teraz wygodnie. Wyprostuj swoje plecy. Zwróć teraz swoją uwagę na miejsce, na którym siedzisz. Poczuj części twojego ciała, które dotykają siedzenia, oparcia.
Masz taką przestrzeń, żeby sobie na pewno przyswoić kawałek Ewangelii, nie? Bo to jest gdzieś na pewno w oparciu zawsze o, o Pismo Święte.
Mhm.
Pozastanawiać się nad tymi fragmentami trochę głębiej niż zazwyczaj, bo zazwyczaj czytamy tak tylko tak to, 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 zrobił ten, przyszedł z tym i tak dalej i koniec ten.
Mhm, mhm.
A to jest tak, żeby tak na przykład sobie wyobrazić, w jakiej sytuacji byli ludzie, którzy byli wokół wtedy Jezusa, gdzie ty byś był w takiej sytuacji, czy gdzieś tam, czy tu, jak się zachowywali apostołowie, czy, czy pracowali jako grupa, czy nie. Wiesz, tak dać się też może mm, poprowadzić, że może to coś ci to mówi, może ci to coś wyciąga o, o samym sobie w tym kontekście, bo w ciągu dnia na pewno nie jest łatwo dać swoim emocjom przestrzeń, żeby, żeby do ciebie doszły, nie?
Mhm.
Masz część pisemną, tam jeśli chcesz sobie poczytać.
Widzisz. To jest dzisiaj, nie?
Tak, to, to się nazywa rozrusznik.
Dziś niedziela. Czyli M K jeden, czyli Mark jeden. Czyli to jest pierwsza rewizja dopiero tego tekstu, tak?
M K jeden? W sensie jak Ford?
No bo Mark jeden to jest, nie? No jak Sony, Sony A siedem S Mark jeden.
<laughs> No i Ford M K jeden.
No.
No i tu masz jeszcze właśnie taki rachunek sumienia, nie?
O. Uuu, no to nie będzie nic, bo jestem świetny.
No nikt, Karol, nawet...
Żartuję przecież.
Dzisiaj startuje Wielki Post.
Nie, w środę popielcową, która będzie w środę.
Wiem, ale to jest środowy odcinek.
A! <laughs> To, nie, ja się zawiesiłem teraz, masz rację, tak, oczywiście, no tak, dzisiaj.
I na kanale Langusta na Palmie, który to jest jeden z ulubionych kanałów na...
Albo na wyspie, zależy jak piszecie. Mi się...
To jest jeden z ulubionych kanałów Karola na YouTubie. E, Będą właśnie wstawaki poświęcone e, mistykom i do tych wstawaków ojca Adama Szustaka będą właśnie e, medytacje w tej aplikacji jakby połączone to jest, um, więc to myślę, że też spoko.
To prawda.
Więc będzie można sobie pomedytować o tym, o czym było zajawiane na wstawakach na Langustie na Palmie.
Nagranie.
Aplikacja jest na iPhone'a i na Androida.
Uuu.
E, co?
Nie, no dobrze, niech mają też ci, co mają Androidy, niech mają też coś od życia.
Aplikację napisało dwóch naszych widzów. E, Bartek, tak, Bartek Stelmaszuk i Piotr Dębosz i że razem z żonami i z dziećmi.
O, naprawdę.
Że, że to fani L S A.
Ale napisali apkę razem z żonami z dziećmi, czy są fanami L S A razem z żonami z dziećmi?
To drugie.
Myślę, że wszyscy, wszyscy w C, C plus czy jak tam się to...
<laughs> Napisali sami. Więc link do aplikacji znajdziecie w opisie tego filmu na iOS i Android, ale w sumie nie trzeba linku, można w szukajce po prostu w App Store albo w Google Play wpisać pogłębiarka.
Tak. Przypomniało mi się, jak mówiłeś, jak była, była ta medytacja, to przypomniało mi się w ogóle, ładnie się odkopało w mojej głowie. Stare, dobre czasy.
No. No widzisz.
Dobra, stare. Nie zawsze stare to są dobre. Ale stare czasy, jak jeździłem na oazy i tam Było coś takiego faktycznie, żeśmy mieli medytację. Nie było to chyba określane wtedy mianem medytacji, ale że było takie, to się wtedy mówiło wyciszenie przecież na to.
Mhm. Mhm.
Jeszcze nie było, nie było, w, nie było w Polsce słowa medytacja, znaczy było oczywiście, ale nie w tych kręgach, bo wtedy bo to było znane, a medytacja, joga, szatan, śmierć, wiadomo.
Skupienie?
Więc e, <laughs> prosta bardzo linia. Nie, wtedy to było skupienie takie, jak byliśmy na oazach właśnie, to było tak, że po, po porannej modlitwie, nie wiem, czy była to msza, czy inna po prostu modlitwa jakaś tam, to było tak, że właśnie czytanie pisma i właśnie chwila, tak nie wiem, dziesięć minut, gdzie właśnie miała być cisza.
Mhm.
Każdy miał pomyśleć sobie o tym, co to pismo mu mówi. Więc de facto dość podobne rzeczy, dość podobne metody były stosowane od dawna.
Mhm. Mhm.
Teraz po prostu się to trochę bardziej kanalizuje, robi się z tego aplikacje. Wszyscy jesteśmy jednak bardziej zabiegani niż dawniej, wiesz, bardziej przy telefonach, których wcześniej nie było, więc totalnie to ma sens. Jeżeli z kimś rezonuje e, to w kontekście religijnym, fair.
Znaczy, to, spodobało mi się to, co powiedziałeś, co mi to mówi.
Fair.
Myślę, że to jest w ogóle, no, to jest w ogóle bardzo, bardzo fajne, że nie, nie tyle chodzi o to, moim zdaniem, w modlitwie, żeby, chociaż nie chcę nikogo uczyć, jak powinna wyglądać modlitwa, bo sam nie umiem.
No, no, bo to było w tym, tak, tak byliśmy uczeni wtedy, nie? Ucz, ucz.
Nie, no nie umiem po prostu, ale to, w co bym chciał wierzyć, że tak to powinno wyglądać, to jest, żeby pozwolić jakby do siebie coś powiedzieć, nie?
A, myślałem, że, myślałem, że nauczysz.
Z zewnątrz. Co, co by to nie było jakby dla kogokolwiek z różnych stron, w sensie, czy to sam sobie uzmysławiasz coś z podświadomości do świadomości, czy y, po prostu coś sobie przypominasz z, z, z jakichś tam fragmentów życia, że na przykład jak masz codzienne czytania, to to czytanie nie jest po to, żeby po prostu sobie było, tylko że to jest też dla, dla mnie, nie?
Mhm. Mhm.
Dla, e, coś mi to też powinno mówić o mnie, dla mnie.
Ale, ale ja się wymądrzę z kolei, ponieważ uważam, że takie, bo tak powiedziałeś, żeby to nie było takie wypluwanie formułek, ja uważam, że akurat modlitwa w tym kontekście, jak na przykład modlitwa różańcowa, one są formą bezpośrednio medytacji. Przecież to jest żywcem zaciągnięte z Dalekiego Wschodu, gdzie były mantry i to jest okej.
Mhm. No. Ja w ogóle słyszałem, znaczy to, to jest...
Jakby to... To jest okej, to po prostu jest tak, że jak już znasz to Zdrowaś Mario tak bardzo, że mówisz je bez myślenia o tekście, co każdy praktykujący katolik robił. To też to jest środek na drodze do wejścia w stan medytacji. Ale pewnie zauważyliście w ogóle, że w aplikacji Włodek powiedział, że to wszystko jest w kooperacji z programem Palma na Languście, która jest na czterech żółwiach i na wyspie. Wiadomo, kiedyś się nauczę tej nazwy. Włodek mi powiedział dzisiaj przez nag- przed nagraniem, że seria, która była bezpośrednim atakiem na lekkostronniczego, czyli mocno stronniczy, bezpośredni atak.
To była tak i my się cieszymy, że wystawaliście w obronie e, jedynej słusznej e, tutaj opcji.
Otóż dowiedziałem się od Włodka, że prawdopodobnie ta seria już została zakończona, już jesteśmy wszyscy wolni, już nie będzie nigdy tej marnej podróbki lekkostronniczego, którą próbowało uskuteczniać dwóch, dwóch skądinąd oczywiście sympatycznych, ale jednak nieoryginalnych prowadzących.
No.
Więc z tej okazji ja proponuję puścić ostatni odcinek Mocno Stronniczych.
Bardzo Was wszystkich pozdrawiamy, szczególnie tych, którzy są do nas źle nastawieni,
One, two, three.
Au!
Jesus!
mają zły humor,
Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów.
Co oni widzę, że już poszli w full L S-a!
albo którzy może
Oni poszli w full L S-a, panowie!
To dają więcej wsta- dają więcej wstawek niż my.
Ludzie, to nikogo nie ma!
Po, nie chciałem powiedzieć w poniedziałek. W piątek, z, nie zmartwychwstania, tylko Bożego Narodzenia i sobie pomyśleli: Boże, moje życie nie ma sensu.
Co dopalacz niby, tak?
Życie po prostu jest takie ciężkie. Ma! Dlatego, że yy, wspominamy dzisiaj tego fantastycznego, pięknego dnia narodziny Zbawiciela świata.
Wow! This is trippy! Ojcze Adamie.
He's gone mad. We should get him to hospital.
My jesteśmy pastuszkowie. Witają was w ten, yy, co chcę powiedzieć, poniedziałek zmartwychwstania.
Dwie minuty! Uda się wam wreszcie przywitać, wierzę w to mocno.
Witają was w ten piątek Bożego Narodzenia. Yy, ojciec Tomasz Mikołaj Nowak. I ojciec Adam Mikołaj Szustak. Jednak inteligentny był. A to są mocno Mikołaj Stronniczy.
Ja chciałem powiedzieć, że ten ojciec Tomasz to ma taki naprawdę szczery uśmiech, a szustak widać, że trochę zakłamany. Żart!
Ty nie masz nic wspólnego z katolicyzmem i nic wspólnego z Polską.
Ekstrapolacja to się nazywa.
A może był barszcz czerwony? Barszcz czerwony jeszcze. No.
Czerwony.
No dobra, i co jeszcze było? Bo przecież robi zawsze kapustę z grochem, nie było?
O, chłopaki, widzę, że naprawdę niedaleko pada jabłko od jabłoni z humorem.
Nie, nie było? Nie, nie, nie. A przecież zawsze robi. A robię najlepszą. To może wam powiedzieć, tak, to prawda? Wódz robi.
To jest za dużo! To jest za dużo.
Jeszcze ten zoom. Jeszcze ten zoom.
To wasz montażysta? To może oni nam montażystę podkradli. Drodzy Państwo, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Było, było nam niezwykle miło, że mogliśmy gościć w waszych domach. Włodek Markowicz poleca wam medytację w aplikacji Pogłębiarka.
Bardzo. Ty też.
Ja też wam polecam aplikację w Pogłębiarka.
Bo ten...
E, usługi budowlane oraz medytacyjne zawsze wszędzie są przydatne.
Karol.
No jak? <laughs> Trzymajcie się ciepło i pozostańcie stronniczy.
Lekko?